Tutaj rośnie mój nagietek, jest już dość mocno wyzbierany, jest końcówka lata i najwyższy czas go pościnać już do suszenia. Ścinam mniej więcej na takiej wysokości, tak żeby pozostałe pąki miały możliwość rozwijania się. Nagietek myślę, że tak samo jak pozostałe zioła najlepiej jest zbierać rano, kiedy ta koncentracja tych olejków eterycznych i wszystkich substancji aktywnych jest w roślinach największa. Także nie po deszczu, kiedy rośliny są mokre, tylko kiedy wszystkie płatki są suche. Suszone płatki nagietka można dodawać do naparów, ale one również stanowią takie bardzo ciekawe urozmaicenie sałat. Przejdźmy zatem do spiżarki. Pokażę Wam, jak suszę nagietek. Ważne jest, żeby suszyć zioła w miejscu przewiewnym i ciemnym. Często popełniamy ten błąd, że suszymy zioła na słońcu. Wydaje nam się, że po prostu one szybciutko wyschną i że to jest najlepszy pomysł, to właśnie suszyć je na słońcu. Tymczasem wtedy ucieka z ziół bardzo dużo składników aktywnych i zdecydowanie lepiej dlatego suszyć je w miejscu ciemnym, bez dostępu do promieni słonecznych. Spójrzcie, tak prowizorycznie zasłoniłam okno zasłonami. Dodatkowo przydałaby się tutaj roleta, która jest w planach, żeby zrobić zupełne zacienienie tego miejsca. Z tego względu też, że przetwory lepiej się przechowują po prostu bez dostępu do światła. Więc możemy tak, wracając do nagietka, możemy go suszyć albo w takiej formie i jak on troszeczkę podeschnie, urywamy główki i obrywamy same płatki, dlatego że to właśnie płatki będą służyły do przygotowywania naparów. Możemy również nagietek suszyć w takiej formie. Co prawda tutaj mamy aksamitkę, nie nagietek. Nie każdy wie, że aksamitki również są jadalne. Przede wszystkim ich płatki, a nie dno kwiatowe, które jest bardzo gorzkie. Ale już wracając do kwestii nagietka, tak samo rozkładamy go na papierze albo na jakiejś ścierce i ważne jest tylko, żeby co jakiś czas delikatnie te główki poobracać, żeby tutaj był równy dostęp powietrza, żeby one nam ładnie, równo schły. No i oczywiście musimy je rozłożyć taką cienką, pojedynczą warstwą kwiatów, żeby nam one nie zgniły. I o tutaj, co spójrzcie, jest, ja zapomniałam nawet, że już wcześniej przygotowałam nagietek, po prostu leżał tu w dolnej szufladzie i zapomniałam, że jest troszeczkę już bardziej przesuszony. Spójrzcie, tutaj już bardzo ładnie się nam zasusza i będzie służył do przygotowywania właśnie zimowych naparów. Także zachęcam Was wszystkich do suszenia ziół. Koniec sierpnia, początek września to jest najlepsza pora jeszcze na to, żeby zebrać jakieś zioła z naszego ogrodu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia!